Kusiło, kusiło i w końcu uległem. Kupiłem remaster gry Dark Forces na Playaka. Strzelaninę z 1995 roku, która była pierwszym FPS-em osadzonym w uniwersum Gwiezdnych Wojen. Od razu tutaj dodam już na wstępie, że FPS-em cholernie udanym i generalnie moim zdaniem jest to pierwszy tytuł, który położył Dooma na łopatki. Ale mimo tego nie okazał się pogromcą Dooma. Nie zapisał się w historii jako taki kamień milowy dla gatunku, dla jego rozwoju. Być może dlatego, że niedługo później wyszedł Quake, a także gra, która bezpośrednio z Quake'iem konkurowała, chociaż nie pod względem silnika, czyli Duke Nukem 3D. Dziś sobie trochę o tym Dark Forces pogadamy, bo grę już zdołałem ukończyć, zajęło mi to mniej niż 5 godzin na hardzie, ale z użyciem klawiatury i myszy na konsoli jest to dość istotne. I też splatynować, ale to również nie jest trudne, bo generalnie tę grę trzeba po prostu zaliczyć, żeby wbić platynę. Jest to uwaga dla ludzi, którzy szukają łatwych gier pod platynę, bo jeszcze mało tego, kupujemy grę w bundlu, a więc mamy wersję zarówno na PlayStation 5 i na PlayStation 4. Opowiem Wam co nieco o tych feature'ach, które były nowością w gatunku. Opowiem Wam, dlaczego uważam, że ta gra jest pogromcą Dooma i możemy już generalnie zaczynać. Bardzo gorąco zapraszam Was do obejrzenia tego materiału. Na początek odrobina wspomnień, bo ja pamiętam doskonale, kiedy przyniosłem Dark Forces do domu. Celowo mówię tutaj przyniosłem, bo ja tej gry na pewno nie kupiłem. Prawdę mówiąc, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, czy w ogóle wtedy był już dostępny oryginał w Polsce. Przyniosłem grę od kolegi. Pozdrawiam Cię, Łukasz, bo wiem, że oglądasz moje materiały na kilkunastu małych dyskietkach 1.44. Gra zajmowała wtedy około 80-90 MB. To wszystko się pakowało, dzieliło na dyskietki i nosiło, bo generalnie handel wymienny działał w tamtych czasach w najlepsze. Mimo że już w Polsce funkcjonowała ustawa o prawie autorskim, ona została uchwalona w 1994 roku. I wiecie, dlaczego w ogóle pamiętam o tym, że to Dark Forces przyniosłem do domu? Bo jedna z tych dyskietek była zwalona i musiałem drałować do innej części miasta, znów do kolegi, żeby nagrać jeszcze raz ten kawałek spakowanego Dark Forces i dopiero wtedy mogłem zacząć grać. Ja się w tej grze zakochałem od razu, ale to było łatwe, bo nie dość, że byłem fanem pierwszoosobowych shooterów ówczesnych, czyli przede wszystkim Dooma, ale też fanem Gwiezdnych Wojen. Wychowałem się na Gwiezdnych Wojnach, stara trylogia to był dla mnie absolutny kult. No i tutaj po odpaleniu pierwsza misja to zdobycie planów Gwiazdy Śmierci. Kyle Katarn w bardzo prostej i krótkiej misji musiał zdobyć te plany, które następnie zostały przetransportowane do Lei Organy. Ciekawe.
Później ta fabuła koncentrowała się już na czymś zupełnie innym, mianowicie na Dark Trooperach, czyli elitarnej formacji wojskowej, która miała wesprzeć Imperium w walce z rebeliantami. Co ciekawe, Dark Trooperzy zostali zrehabilitowani po latach, nie tak jak Kyle Katarn, bo Dark Trooperzy pojawili się w serialu Mandalorianin. Oni się tam pojawili bodajże w drugim sezonie, chociaż do końca nie jestem pewny, czy w drugim, czy w trzecim. Tak więc rzecz wymyślona na potrzeby gry znalazła swoje odzwierciedlenie później w kanonie. Oczywiście Dark Trooperzy pojawiali się też w komiksach, ale to zostawmy. No i mieliśmy mocno fabularyzowaną historię. Wszystkie misje miały sens. Musieliśmy dostać się do miejsca, w którym tworzono Dark Trooperów, zamknąć ten temat i pozbawić Imperium broni. Misji było w sumie 14, czyli znacznie mniej niż w Doomie, ale za to przed każdym epizodem mieliśmy wprowadzenie fabularne. To wszystko układało się w jedną całość, było bardzo dobrze zrealizowane. Nawet cutscenki się pojawiały, oczywiście niezbyt często, ale były. LucasArts w tamtym czasie przygotowało też pełnoprawne cutscenki do tej gry. Wspomniałem na początku, że ta gra nie została uznana za kamień milowy dla gatunku, ale doceniona była, bo w 1995 roku na przykład w polskiej prasie bardzo mocno doceniano to, że Dark Forces zrobiło ten krok naprzód. Zrobiło go głównie dlatego, bo twórcy tej gry postanowili stworzyć ją na zupełnie nowym silniku napisanym od zera. Ten silnik dostał nazwę kodową Jedi, a więc Jedi Engine, który zresztą później napędzał też kolejne odsłony tej serii. W tamtych czasach podejścia do FPS-ów były dwa. Albo tworzyło się autorski silnik, tak jak w przypadku Dark Forces, albo kupowało się licencję na użycie silnika stworzonego przez firmę id Software. Właśnie ten fakt, że stworzono ten autorski silnik, miało tutaj decydujące znaczenie, bo znalazło się w tej grze kilka elementów, o których Doom mógłby co najwyżej pomarzyć. Pierwszy z nich to bardzo prozaiczna kwestia, czyli możliwość tworzenia pomieszczenia nad pomieszczeniem. Generalnie Doom był płaski jak stół. Nie było tam żadnej wertykalności, tylko iluzja wertykalności. Każda mapa zbudowana z sektorów była zrobiona tak, że ustalaliśmy pozycję podłogi i sufitu, a właściwie jej wysokość. Dzięki temu dało się tworzyć położone wyżej korytarze, do których na przykład prowadziły schody lub windy. Ale specyficzna konstrukcja tego silnika nie pozwalała, żeby nad takim sektorem znajdował się kolejny sektor. Dlatego nie dało się stworzyć takiej mapy, żeby na przykład po wejściu po schodach znaleźć się bezpośrednio nad pomieszczeniem znajdującym się poniżej. Dark Forces tę zasadę złamało i dość często z niej korzystało. Na przykład pojawiły się w tej grze schody, takie okrągłe schody, jak w zamkowej wieży, gdzie cały czas mogliśmy iść do góry. Oczywiście pojawiały się pomieszczenia nad pomieszczeniami. W ogóle fajnie funkcjonowała mapa w tej grze, taka klasyczna mapa włączana tabem.
Bo ilekroć znajdowaliśmy się na wyższym poziomie, to odpalał się nowy segment mapy, więc nic nie nachodziło na siebie i było to dość czytelne. Ale to był podstawowy feature i game changer. Naprawdę duży game changer, bo pozwoliło to też deweloperom na stworzenie dość unikatowych poziomów, a także na fajne zagadki. Jest taka misja w tej grze, bodajże szósta, ona się rozgrywa w więzieniu imperialnym i tam trzeba przejść po dachach wind, żeby dostać się do innej sekcji więzienia. Problem polega na tym, że te windy trzeba najpierw ustawić, więc na przykład trzeba zjechać windą, potem wysłać ją przyciskiem na któreś piętro, to samo zrobić z drugą windą i w ten sposób utworzyć przejście. No w Doomie generalnie takich rzeczy nie dałoby się zrobić, a w Dark Forces dało się. I to był jeden z najfajniejszych feature'ów tego silnika. Co jeszcze? Dodano możliwość spojrzenia w górę lub w dół. Oczywiście tylko do pewnego stopnia. Ten kąt wbrew pozorom nie był dość duży, a na pewno już nie tak swobodny jak w dzisiejszych shooterach, gdzie możemy kręcić tą kamerą w dowolną stronę. Ale to było. Dodano kucanie, dodano skok, czyli rzeczy, których też w Doomie nie było. I to też miało znaczenie, bo na przykład dzięki temu zmieniła się filozofia sekretów. Czasami trzeba było się gdzieś praktycznie wczołgać, żeby dostać się do innego pomieszczenia. No to oczywiście też było mocno wykorzystywane w etapach, na przykład we wspomnianym więzieniu, gdzie poruszaliśmy się szybami wentylacyjnymi. Tam kucanie było istotne. No skok to oczywiście standard w dzisiejszych FPS-ach, ale wówczas nie. To też pozwalało tworzyć dość skomplikowane mapy, bo na przykład czasami trzeba było się rozbiec, skoczyć, żeby dostać się na jakąś platformę. Bardzo fajne feature'y. Pojawiły się przedmioty, których używaliśmy na życzenie, na przykład latarkę. Można było ją włączać w dowolnym momencie lub wyłączać. Podobnie działały gogle na podczerwień, buty z kolcami, które były bardzo pomocne w etapie zimowym, bo nie ślizgaliśmy się na lodzie, jak również maska przeciwgazowa, przydatna w jednej z misji, gdzie cały czas byliśmy atakowani toksynami. Większość tych przedmiotów korzystało z baterii. Ta energia się wyczerpywała, więc oprócz amunicji zbieraliśmy również dodatkowe baterie. No i teraz powiecie, w Doomie też mogliśmy zbierać przedmioty i jest to prawda. Tylko w Doomie w momencie podniesienia przedmiotu następowało ich użycie, więc jeżeli braliśmy gogle rozświetlające mrok, no to to się działo właśnie w tym momencie. No a w Dark Forces mogliśmy tych przedmiotów używać na życzenie. To był pierwszy krok w kierunku gier Action Adventure w konwencji FPP. Dzisiaj za takiego prekursora uważamy Half-Life'a, no bo tam na przykład mogliśmy rozmawiać z bohaterami niezależnymi, oni zresztą nam mogli nawet pomóc w jakimś stopniu, przesuwaliśmy przedmioty i tak dalej. Nie była to prosta strzelanina, ale Dark Forces było dokładnie takie same. Ja uważam, że to jest właśnie Half-Life tej epoki 2,5D, jeszcze zanim FPS-y przeszły w pełny trójwymiar. I za to tę grę między innymi cenię.
Jeśli chodzi o uzbrojenie, to Dark Forces również zrobiło krok naprzód, bo mieliśmy tutaj zabawki, które nie pozwalały tylko szyć do przeciwników z większej odległości. Były na przykład miny, mogliśmy je podkładać, były też granaty, które leciały po paraboli. Im mocniej przytrzymaliśmy przycisk, tym granat leciał dalej. Ale jest tu jeszcze jedna ważna rzecz: alternatywny tryb działania broni. Jeśli wcisnęliśmy prawy przycisk myszy, a nie lewy, to każda pukawka, no prawie każda, zachowywała się inaczej. Na przykład strzelaliśmy wtedy większą liczbą pocisków, co oczywiście miało wpływ na ubytek amunicji, ale były takie możliwości, więc mieliśmy całkiem pokaźne grono pukawek, które na dodatek miały alternatywny tryb działania. W tej grze pojawiały się też obiekty trójwymiarowe, no ale to już jest smaczek, na przykład statek, którym Kyle latał na misję, był w pełni trójwymiarowy. Była to chyba nowość, bo nie pamiętam, czy Terminator Bethesdy ukazał się wcześniej, czy później. Na pewno w tym samym roku, ale wydaje mi się, że Dark Forces było pierwsze. Tych obiektów nie było zbyt wiele, na przykład pojawiały się później TIE Fightery, które również były zrobione w pełnym 3D, no ale powiedzmy, to są tylko smaczki. Fajnie, że coś takiego dodano, no ale powiedzmy sobie wprost, był to tylko detal. No i wszystko to, co powiedziałem, włączając pomysłowe misje i całkiem fajnie zrealizowane mapy, można było się nawet w nich zaciąć. To sprawia, że Dark Forces rozwaliło Dooma, położyło go na łopatki. Jasne, Doom to klasyczna strzelanka, po prostu bierzemy gnata i ładujemy w potwory. W Dark Forces też strzelamy, ale tutaj jednak było tego trochę więcej. Trzeba było robić też inne rzeczy. I być może to sprawiło, że ta gra nie jest aż tak dobrze wspominana po latach, bo była przesadnie skomplikowana jak na swoje czasy, a była. Wracając jeszcze na chwilę do tego remastera, o którym wspomniałem na początku, jeśli nigdy nie graliście w Dark Forces, to może jest właśnie dobra okazja, żeby spróbować swoich sił. Ja uważam, że jego cena jest trochę zawyżona. Pamiętajcie, że jest to kilka godzin rozgrywki i nic więcej. No oczywiście możecie tę grę powtarzać aż do znudzenia, wybierając inne poziomy trudności i tak dalej, ale ona nie da Wam niczego więcej poza tą standardową kampanią. Remaster jest fajny o tyle, że zawiera też różne rzeczy z produkcji gry, jakieś informacje, obrazki. Jest też jeden level całkowicie grywalny, który z gry został, powiedzmy, wycięty. Tak naprawdę nie wszedł on, bo twórcy stwierdzili, że jest on zbyt trudny jak na początek kampanii. Więc jest to całkiem fajna opcja, oczywiście jeżeli pasuje Wam cena, bo standardowo ta gra kosztuje około 130 zł. Aktualnie na Playaku jest na promocji i jest poniżej stówki. Ja właśnie kupiłem grę na promocji, ale w sumie nie żałuję. W końcu ją mam na konsoli, pewnie jeszcze wrócę za jakiś czas do niej i splatynuję wersję na PS4, jeśli będę miał ochotę jeszcze kiedyś w Dark Forces zagrać.
I to wszystko, co mam do powiedzenia dziś. Bardzo Wam dziękuję, że obejrzeliście ten materiał do końca. Dziękuję wszystkim patronom, którzy wspierają mnie w serwisie Patronite. Zobaczymy się już niedługo. Na pewno będzie materiał z Kingdom Come 2 za chwilę. Pojawi się też wywiad, który przeprowadziłem z Jarosławem Zielińskim ze studia Destructive Creations. Dowiecie się m.in. z niego, czy kiedykolwiek powstanie Hatred 2. Jeszcze raz Wam dziękuję, trzymajcie się i do zobaczenia.